Drzwi do biura Aleksandra otworzyły się z cichym skrzypnięciem, a w progu stanął młody mężczyzna z teczką w dłoni. Miał może dwadzieścia kilka lat, szczupłą sylwetkę, ciemne włosy opadające na czoło i oczy, w których tliła się mieszanka determinacji i lęku. Aleksander podniósł wzrok z nad ekranu komputera. Pięćdziesiąt lat, siwe skronie, garnitur szyty na miarę, twarz poorana liniami sukcesu i samotności. W Krakowie, gdzie jego firma dominowała nad rynkiem nieruchomości, mało kto wchodził bez zapowiedzi. Dzień dobry, panie Kowalski, powiedział młody mężczyzna drżącym głosem. Nazywam się Kamil Nowak. Przyszedłem, bo obiecałem. Aleksander zmarszczył brwi. Imię nic mu nie mówiło, ale coś w tym głosie, w sposobie, w jaki chłopak zaciskał palce na rączce teczki, poruszyło odległe echo. Dlaczego serce mu zadrgało? Dlaczego nagle poczuł, jakby czas cofnął się o dekady? Obiecałeś? Powtórzył cicho, wskazując krzesło naprzeciwko biurka. Kamil usiadł, niepewny. Wyciągnął z teczki stary, pożółkły rysunek, domek z czerwonym dachem, drzewo i dwa chłopcy trzymający się za ręce. Pod spodem dziecięcym pismem: obiecuję, zapłacę, gdy dorosnę. Za to, że mnie uratowałeś. Aleksander wziął kartkę drżącymi dłońmi. Świat zawirował. Pamiętał. Pamiętał tamten dzień w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, w małym miasteczku pod Warszawą, gdzie spędzał wakacje u babci. Miał wtedy czternaście lat, a ten mały, ośmioletni chłopiec z podartymi spodniami płakał nad rowem, bo zgubił pieniądze na chleb dla matki. Aleksander oddał mu swoje kieszonkowe, wszystko, co miał. Chłopiec spojrzał na niego wielkimi oczami i powiedział te słowa: obiecuję, zapłacę, gdy dorosnę. Ale nie tylko to. Pamiętał coś więcej. Coś, co ukrywał głęboko w sobie przez całe życie. Tamtego lata, w tych kilku tygodniach, między nimi narodziło się coś czystego, niewinnego, pierwsze drgnięcie serca, którego nie rozumieli. Trzymali się za ręce pod drzewem, szeptali sekrety, czuli ciepło, które przerażało i fascynowało jednocześnie. Aleksander, starszy, czuł się opiekunem, ale też kimś, kto odkrywa zakazane uczucie. Potem wakacje się skończyły, rodzina Kamila wyjechała, Aleksander nigdy więcej go nie widział. Aż do teraz. To ty. Wyszeptał Aleksander, czując, jak gardło mu się zaciska. Kamil. Młody mężczyzna skinął głową, oczy mu wilgotniały. Szukałem pana latami. Dowiedziałem się, kim pan jest. Chciałem oddać dług. Ale to nie tylko pieniądze.
Aleksander wstał, podszedł do okna. Patrzył na rynek główny w Krakowie, pełen ludzi, słońca, życia. W środku niego burza. Dlaczego właśnie teraz? Po tylu latach samotności, po budowaniu imperium, by zagłuszyć pustkę. Nigdy nie miał rodziny, nigdy nie pozwolił sobie na bliskość z mężczyzną, bo bał się. Bał się tego, co poczuł tamtego lata. Uciekał w pracę, w sukces, w maskę chłodnego biznesmena. Nie musisz oddawać, powiedział cicho. To było dawno. Ale ja muszę, upierał się Kamil. Nie tylko pieniądze. Pan mnie uratował. Nie tylko tamtego dnia. Pan był pierwszy, kto mnie zobaczył naprawdę. Aleksander odwrócił się. Ich spojrzenia się spotkały. W oczach Kamila widział to samo echo, tamto niewinne uczucie, które nigdy nie zgasło. Ale teraz byli dorośli. Świat się zmienił, ale w Polsce wciąż tyle lęku, tyle ukrywania. Aleksander nigdy nie powiedział nikomu o sobie. Był milionerem, szanowanym, ale samotnym. Wewnątrz niego walczyły głosy. Jeden krzyczał, uciekaj, to niebezpieczne, otworzysz rany. Drugi szeptał, wreszcie ktoś, kto pamięta, kto rozumie bez słów. Zostań na kawę, powiedział nagle Aleksander. Opowiedz, co u ciebie. Kamil uśmiechnął się nieśmiało. Usiedli przy stoliku w rogu biura. Rozmawiali godzinami. O życiu Kamila, trudnym dzieciństwie, matce chorej, walce o edukację. O Aleksandrze sukcesie, który smakował gorzko bez bliskości. Gdy Kamil wychodził, Aleksander poczuł pustkę. Ale też iskrę nadziei. Po raz pierwszy od lat serce mu biło szybciej nie z lęku, ale z tęsknoty. Tej nocy nie spał. Leżał w wielkim apartamencie z widokiem na Wawel i myślał, co jeśli to szansa? Co jeśli stare rany mogą się zagoić? Następnego dnia Kamil wrócił. Tym razem z małym prezentem, książką o Krakowie, którą kupił na rynku. Aleksander zaprosił go na spacer po plantach. Słońce grzało łagodnie, liście szeptały na wietrze. Szli obok siebie, nie dotykając się, ale czując bliskość. Dlaczego szukałeś mnie tak długo? Zapytał Aleksander, starając się brzmieć obojętnie. Kamil zatrzymał się pod drzewem. Bo pan był moim pierwszym. Wszystkim. Pierwszym, kto był dobry bez powodu. Pierwszym, przy kim czułem się bezpieczny. I pierwszym, w kim się zakochałem, choć nie rozumiałem tego wtedy. Słowa uderzyły Aleksandra jak grom. Zakochałem się. Te same słowa, które on tłumił w sobie przez lata. Ile razy myślał o tamtym chłopcu? Ile nocy budził się z poczuciem straty?
Ja też. Wyszeptał. Ale bałem się. Świat był inny. Ja byłem inny. Opowiedział Kamilowi o swoim życiu. O tym, jak wyjechał do Krakowa, studiował, budował firmę. O samotności, o tym, że nigdy nie pozwolił sobie na miłość. Bo w głębi duszy wiedział, że kocha mężczyzn. Ale ukrywał to nawet przed sobą. Kamil słuchał, oczy pełne empatii. Ja też się bałem. Dorastałem w małym miasteczku, gdzie takie rzeczy były tabu. Ale znalazłem siłę. Pracuję jako nauczyciel, pomagam dzieciom. Chciałem być jak pan, silny. Aleksander poczuł ciepło w piersi. Silny? On, który uciekał przed sobą? Spotykali się coraz częściej. Obiady w restauracjach na Kazimierzu, spacery nad Wisłą, rozmowy do późna. Kamil opowiadał o swoich marzeniach, Aleksander o planach firmy. Ale pod powierzchnią tliło się coś głębszego, napięcie, tęsknota za dotykiem, za bliskością. Wewnątrz Aleksandra burza. Dlaczego pozwala na to? Dlaczego serce mu pęka na myśl, że Kamil odejdzie? Stara rana, rozstanie tamtego lata otwierała się na nowo. Ale tym razem bolała słodko. Pewnego wieczoru, pod sukiennicami, Kamil powiedział: nie chcę tylko oddać długu. Chcę być blisko. Aleksander zamarł. Chciał powiedzieć tak, ale lęk zwyciężył. To skomplikowane. Jestem starszy, mam pozycję. Kamil skinął głową ze smutkiem. Rozumiem. Tej nocy Aleksander płakał po raz pierwszy od lat. Dlaczego odpycham to, czego pragnę najbardziej? Tygodnie mijały. Spotkania stały się rytuałem. Kamil wprowadzał Aleksandra w swoje życie, pokazał mu szkołę, gdzie uczył dzieci, które kochał. Aleksander czuł, jak topnieje jego pancerz. Z Kamilkiem czuł się młody, żywy. Ale konflikt wewnętrzny narastał. Przyjaciele Aleksandra pytali o młodego znajomego. On kłamał, mówił pracownik. Bał się plotek, utraty szacunku. W Polsce, nawet w liberalnym Krakowie, geje wciąż spotykali się z osądami. Kamil cierpiał w milczeniu. Widział wahanie Aleksandra. Nie musisz się ukrywać przeze mnie, powiedział kiedyś nad Wisłą. To nie ty. To ja. Boję się stracić wszystko, co zbudowałem. A jeśli stracisz mnie? Słowa zawisły w powietrzu. Aleksander poczuł panikę. Stracić Kamila? Nie, nie znowu. Pewnego deszczowego wieczoru zaprosił go do siebie. Apartament na Starym Mieście, widok na Wawel. Siedzieli przy kominku, pili wino. Rozmowa zeszła na tamto lato.
Pamiętasz, jak trzymaliśmy się za ręce? Zapytał Kamil cicho. Pamiętam wszystko, odparł Aleksander, głos drżał. Podszedł bliżej. Ich dłonie się spotkały. Ciepło, znajome. Aleksander zamknął oczy. Ile lat czekał na to? Pocałowali się delikatnie, jak tamci chłopcy pod drzewem. Ale teraz z głębią dorosłych serc. Łzy spływały po policzkach Aleksandra. Rany się otwierały, ból rozstania, lata samotności. Kocham cię, wyszeptał Kamil. Ja ciebie od zawsze. Ale radość mieszała się z lękiem. Co dalej? Miłość kwitła. Spotykali się potajemnie, spacery poza centrum, wieczory w apartamencie. Aleksander odkrywał radość bliskości, dotyku, śmiechu. Kamil czuł się kochany naprawdę. Ale presja rosła. W firmie Aleksandra plotki. Kolega zapytał wprost, ten młody. To twój chłopak? Aleksander zaprzeczył. Wstydził się później. Kamil dowiedział się, bolało go. Dlaczego się wstydzisz? Zapytał ze łzami. Boję się. Wszystko, co mam. A ja? Jestem niczym? Kłótnia. Kamil wyszedł. Aleksander został sam z bólem. Stara rana paliła, znowu strata. Dni bez kontaktu. Aleksander nie jadł, nie spał. Myślał o życiu bez Kamila, pustym, jak przedtem. Zrozumiał, sukces bez miłości to nic. Zadzwonił. Przeprosił. Spotkali się na plantach. Nie chcę się ukrywać wiecznie, powiedział Kamil. Nie będziesz. Obiecuję. Aleksander zaczął zmiany. Powiedział bliskim przyjaciołom. Reakcje mieszane, ale wsparcie też. W firmie cisza, szacunek. Z Kamilkiem otwarcie. Spacerowali, trzymając się za ręce. Świat nie runął. Ale stare rany bolały mocniej. Aleksander miał koszmary, tamto rozstanie, lata ukrywania. Kamil pocieszał, słuchał. Jesteś moim uzdrowieniem, mówił Aleksander. A ty moim. Podróż do miasteczka z dzieciństwa. Pod drzewem, gdzie wszystko się zaczęło. Pocałunek pod liśćmi. Aleksander poczuł pokój. Rany goiły się. Planowali przyszłość, wspólne życie, może podróż. Ale lęk czaił się. Co jeśli świat zrani? Kulminacja. Aleksander publicznie na spotkaniu biznesowym wspomniał o partnerze. Świat dowiedział się.
Reakcje, niektóre negatywne, ale większość wsparcia. Firma kwitła. Kamil dumny. Wieczór na dachu z widokiem na Kraków. Aleksander uklęknął. Obiecałeś zapłacić dług. Ale ja mam dług wobec ciebie za miłość. Wybaczony uśmiechnął się Kamil. Pocałunek pod gwiazdami. Stare rany zagoiły się. Miłość zwyciężyła. Żyli razem, szczęśliwi. Aleksander pomagał dzieciom, jak kiedyś Kamilowi. Miłość, która czekała dekady, wreszcie wolna.